Czy jest taki, jaki w tych warunkach zaprojektowaliśmy? Ja i mój zarząd określamy ten budżet jako budżet odpowiedzialny, w ślad za tym budżet bezpieczny, ale i też, co jest bardzo ważne, budżet elastyczny. Udało się pozostawić nienaruszone wszystkie rezerwy. Mało tego, myśmy niektóre rezerwy jeszcze zwiększyli. W związku z tym będziemy mieć instrumenty do elastycznego reagowania na różne sytuacje, które w ciągu roku mogą nas zastać, a poza tym, dzięki temu, że mamy jeszcze dużą zdolność kredytową, gdyby, co nie daj Panie Boże, nas zaskoczyły jakieś super nadzwyczaj trudne sytuacje, to mamy możliwość w każdej chwili sięgnąć po kredyt, do którego byłem namawiany, szczerze mówiąc, nawet przez niektórych polityków opozycji, ale przyjęliśmy stanowisko na dzień dzisiejszy, nie rozpędzajmy się, bo nie ma takiej potrzeby póki co. Natomiast jeżeli taka potrzeba zaistnieje, to oczywiście wtedy również skorzystamy z tego instrumentu finansowego.
O jakich dużych zobowiązaniach przykładowych można mówić w tym budżecie?
No, budżet po raz pierwszy w tej pierwszej wersji projektowej sięgnął kwoty ponad dwa miliardy trzysta milionów złotych. Ja rozumiem, że pani pyta o największe pozy- pozycje w tym budżecie, więc tradycyjnie transport i komunikacja to ten dział, który, który konsumuje najwyższą kwotę, ponad siedemset milionów. Będę zaokrąglać, bo nie chyba o to chodzi. Ale druga pozycja niezmiennie już od trzech lat to kultura, ponad trzysta trzydzieści milionów. No i później kolejne, kolejne działy, które, które już są, są w mniejszym zakresie finansowane, ale też to są duże pozycje.
I czy będą jakieś nowe, duże inwestycje, czy raczej będziecie się skupiać na kontynuowaniu tego, co już rozpoczęto?
Wszystkie inwestycje, które do tej pory były planowane i są w realizacji, będą realizowane. Nie zamierzamy odstępować od żadnych z nich, zwłaszcza że nie tak dawno z Ładu Polskiego otrzymaliśmy sto sześćdziesiąt jeden milionów złotych jako region, który dostał najwyższą, najwyższą kwotę na realizację obwodnic, mostów i jednego wiaduktu. Przed świętami podpisaliśmy umowę z panem wojewodą o przekazaniu przez pana premiera trzydziestu dwóch milionów na obwodnicę Niepołomic. No a zaraz później przyszła informacja o przekazaniu jeszcze dodatkowych stu dziesięciu milionów z kolei na obwodnicę Szczurowej, Zielonek i Brzeszcz, więc nie ma powodu póki co, żebyśmy mieli z czegokolwiek rezygnować.
Chciałam jeszcze dopytać o stypendium, ponieważ pojawiły się pewne zmiany. Jeśli można przypomnieć o tym, co to za stypendium i dla kogo jest dedykowane.
Stypendium jest dedykowane tym młodym sportowcom, którzy z jakimś przewidywanym prawdopodobieństwem mogą reprezentować nasz kraj i Małopolskę w trakcie Igrzysk Europejskich w dwudziestym trzecim roku. Wymyśliliśmy to po to, żeby stworzyć im lepsze możliwości do treningu, inaczej mówiąc, żeby mogli się w lepszych warunkach przygotowywać do tego ważnego wydarzenia. Dzisiaj rozszerzyliśmy listę dyscyplin i trochę zmieniliśmy niektóre dokumenty, czyli, czyli wnioski, ale też trochę będziemy podnosić ze względu na wzrastające koszty utrzymania, będziemy również te stypendia podnosić.
Do jakich kwot?
No trudno jest w tej chwili, pani redaktor, mówić, dlatego że to zależy od kategorii sportowca, zależy od tego, jakie on ma wyniki, więc tych przedziałów jest stosunkowo dużo.